Nam, co się stało tutaj na miejscu?
Sierżant Kamil Wetoszka z Wydziału Ruchu Drogowego z Radomia. Zostaliśmy wysłani przez dyżurnego komendy do zdarzenia, gdzie, we, gdzie ze, z relacji dyżurnego mieliśmy, że na ulicy Natolińskiej zapadł się pojazd. Po przybyciu na miejscu w rozmowie z kierującym uzyskaliśmy informację, że podczas wycofywania tu na posesji numer pięćdziesiąt pojazd, pojazd mm, zapadł się na jezdni.
Panie sierżancie, czy pojazd był załadowany, obciążony?
Według relacji kierowcy miał ładunek siedmiu ton, był załadowany towarem.
A czy to jest pana zdaniem normalne, że kiedy się jezdnia właśnie w ten sposób aż yy, załamuje, że jest taki dół ogromny, że jest, jest pusty? Przecież gdyby to był samochód osobowy, prawda, mogłoby się coś stać poważniejszego.
Spotkaliśmy, spotkaliśmy się pierwszy raz z taką sytuacją, że po zapadnięciu i odkryciu nawierzchni zobaczyliśmy, że nic tam nie ma pod... Można powiedzieć pusta, pusta jezdnia pod spodem.
Będzie teraz jakoś teren zabezpieczony, żeby nie doszło do jakichś poważniejszych problemów?
Zabezpieczymy miejsce, dopóki nie przyjadą panowie z zarządu dróg i oni prawdopodobnie wyłączą całą ulicę z ruchu, zabezpieczą odpowiednimi barierami, tak żeby tu do podobnych zdarzeń nie doszło.
Dziękuję bardzo. Bardzo.